Cześć, mamy sobie tutaj dzisiaj taką pralko-suszarkę Samsung. Niestety przestała działać. Dokładnie przestała się uruchamiać z dnia na dzień. Coś tam się zaświeciło, zgasło i teraz już nie działa nic. Zero. Aczkolwiek słychać coś tam delikatnie jakby klikało. Szybka diagnoza, uszkodzony prawdopodobnie moduł sterujący, programator. Spróbujemy go zlokalizować i się do niego dobrać. A oto i nasz gagatek. Po zdjęciu tylnej obudowy ukazuje się nam otóż to na lewej ściance pralki, pralko-suszarki. Trzeba go teraz wydłubać stamtąd. I tak to wygląda. Wydłubałem go, poszło całkiem sprawnie. Coś tam zaczyna świecić w nim, klikać, ale niestety pralka nie startuje. Moduł zalany żelem, koszt jego w okolicach osiemset do dziewięciuset złotych. Spróbujemy go zreanimować, wyślemy go do zaprzyjaźnionego warsztatu. Zobaczymy, co oni na to. Jesteśmy z powrotem. Poszło całkiem sprawnie. Z przesyłkami całość zajęła pięć dni. Moduł przyszedł cały, bezproblemowo. Zobaczymy, spróbujemy go założyć, zobaczymy, co się zmieniło. Moduł założony, poskręcany na próbę. I startujemy. Jest. I o to chodziło. Żonka zadowolona będzie. Wyszło troszkę taniej jak za nowy. Dokładnie chyba jedną czwartą ceny. No i mam nadzieję, że długo pochodzi. No to chyba tyle z tej naprawy. Cześć.